<clears throat> Dzisiaj będziemy poznawać świat, ale w GeoGuessrze. Witam widzowie w moim pierwszym odcinku na moim drugim kanale, z tej strony Ksawi. Dzisiaj zagramy w GeoGuessra. GeoGuessr gra znana jako, że losuje ci się losowe miejsca na świecie i musisz odgadnąć, w którym miejscu się znajdujesz na świecie. Ym, ale tak wiecie, nie że jeden do jednego w miejscu, tylko po prostu jak najbliżej. Ym, dzisiaj będziemy rywalizować, czyżby jeszcze nie wykupiłem, yy, wiecie, tego subskrypcji na tym, to po prostu dzisiaj poćwiczymy i tak dalej, jakie ja mam umiejętności i tak dalej. A więc co? Yy, play. Australijczyka nam się wybrała. Yy, moja pierwsza runda z wami. Dobra, nie, nie mogę, no. Już wiem, w którym miejscu jesteśmy. Wy chyba też chyba wiecie, w którym miejscu jesteśmy. Oczywiście, że to jest Moskwa. Jak to nie inne. No i ten gracz ma tylko jeszcze piętnaście sekund po na odgadnięcie. No a tak jak wam mówiłem, Moskwa. Ma piętnaście sekund na odgadnięcie, w którym miejscu się znajduje. Okej. Mm. Chyba to Australia będzie. Coś tak myślę. Yy. A nie, to będzie... Nie, to jest ten, Aus... to jest Australia. Albo Nowa Zelandia to będzie. Rozpoznaję po tablicach rejestracyjnych i po napisach, jakie są. Nie, czekajcie, co, co to jest za kraj? Indonezja! Nie. Kurde, nie wiem, co to jest za flaga. Jejku! Ale tutaj mogę skisić to. Filipiny? Nie. Malezja chyba. Dobra, daję, nie, nie wiem. Prawda. Ojejku. Coś myślę, że będzie no, nie Nowa Zelandia? Chyba nie. Singapur to był. Jejku, nie, nie, ja, gdybym nie ta... Gdybym wiedział, co to była za flaga, no to bym dał radę ten odgadnąć. E, dobra, to jesteśmy sobie w U S A. sto procent. Tylko pytanie, gdzie teraz? Który, którym tem? Jejku, jesteśmy w... Wiem, gdzie my jesteśmy. Tylko teraz muszę odnaleźć to miejsce. Eee, gdzie jest Brooklyn?
Kurde. Wiem, ja to tak na... Ja tak na... Ja wiedziałem. Yy, jesteśmy o krok od przegranej. Jak... Muszę tylko dać... Co to będzie? To nie... Yy, Ameryka Południowa. Jesteśmy w mie... Chyba nad morzem jesteśmy. To dam sobie tu. E, tu. Bo tam jest morze na sto procent. Jesteśmy w południowej Ameryce na sto procent też, co nie? No, bliżej byłem. I dobrze. Znowu jesteśmy ten. A może będziemy w tym? Nie no. Jesteśmy w, w Ameryce Południowej znowu. Tak. Tylko pytanie teraz, w którym miejscu? W jakimś mieście na pewno jesteśmy. Jakbym flagę znalazł. Dobra, nic no. Dobra, dalej Brazylię. Wiem. O, bliżej. Brawo. Odbudowujemy nasze siły. Dobra, y... Pytanie, gdzie teraz my jesteśmy, co nie? Znowu. Yy... Kurde. Ja wydaje, mi się wydaje, że tam jesteśmy. W Brazylii? Mi się też tak mi się wydaje właśnie, że jesteśmy w jakimś mieście w Brazylii. Kurde, nie chciałbym tego, tego, co nie? Parę. Mm, Peru znowu tu będzie. Albo wiecie co? Dobra. To będzie znowu Ameryka Południowa. Jest! Wygraliśmy! Widzowie, wygraliśmy! Mieliśmy osiemdziesiąt pięć punktów z pozostałego. Od chyba z trzy rundy daliśmy radę. Dobra, ja jestem mocny, ja jestem mocny w tą grę. Ale my tu zrobiliśmy. Dobra, klikamy kolejny play i zobaczymy, co teraz nam się wylosuje. Okej, gramy z Kanadyjczykiem. Więc on może bardziej znać te tereny, wiecie. A, z Ameryki.
Mm. Oj, coś myślę, że będzie to ten. No nie gadać, że znowu Rosja, co nie? Białe tablice no to na końcu. Nie, to będą chyba, ani to nie będą Niemcy przypadkiem? A też się tak nie wydaje? O, w dupę. Dobra. Wiem. On tak szybko to dał, że ja nie dam w ogóle tego, co nie? No, Budapeszt, ale byliśmy bliżej. Tak znajomo mi było. Dobra. Chyba wiem, w którym miejscu jesteśmy tym razem. Jesteśmy chyba albo w... Nie, Czechy, nie. Nie, Czechy, Czechy, gdzieś Czechy. Ja bym dał Pragę. Naprawdę. Praga to może być. Co? Ja bym w życiu tego bym nie zgadł. A przecież to... Tutaj po innym języku jest, a... Dobra, wiecie co? Kurzyłem się. Tacos. Dobra, jesteśmy dalej, jesteśmy znowu w Ameryce Południowej. Ameryka Południowa, tylko w które miejsce właśnie na tym? Dobra, będę... Jaj, jaj. Wiem, że ja nie patrzę tak dużo na to, no ale jak rozpoznaję język częściowo, to wiecie. Dobra, jakoś dużo mu naprawdę nie odjęliśmy. Na razie my przegrywamy, co nie? Dobra, jesteśmy w Niemczech, ja już rozpoznaję. To teraz pytanie, w jakim mieście, co nie? Ja muszę zobaczyć, w jakiej miejscowości. Dobra. Ho, ho. To będzie chyba Berlin. Coś tak myślę. Szwajcaria to była. A Szwajcaria i Austria mają, mają podobne języki, to inaczej się coś zrobimy. Jesteśmy, no jesteśmy chyba, jesteśmy teraz w Afryce chyba. Nie. Patrzcie na ten język. Się wydaje, że jesteśmy gdzieś tu. O. Afryce, Azji. Kurde, nie chcę tego, ten. Yy, tam tu. Tak po tej rundzie dalej będę mógł grać, co nie? Jak on to zgadł? Aj, aj, aj. Szkoda, bo naprawdę dobrze, naprawdę rob- graliśmy w to, co nie? Dobrze by nam poszło. Dobra, Rosja. Albo może... Nie, to Rosja jest na sto procent. Nie znam się po napisach, to ja nie powiem, co nie? Kurde, ale ryzykuję.
Ukraina. Kijów. Super. Ale przynajmniej bliżej byliśmy. Yy, dobra. Jesteśmy w... Dobra, jesteśmy w Ameryce Południowej. Tylko pytanie teraz, w którym miejscowości, to nie? Jakimś dużym mieście na sto procent też. Jakby się znalazła miejscowość. Dobra, wiecie co? Ekwador, bo coś tam widziałem po napisach, co nie? No Meksyk znowu mi się... No to tak do Meksyka dzisiaj lecimy, co nie? Typowe angielskie ulice, dosłownie. Ten. Mm, Okej, jesteśmy w Szkocji. Skot to to. To Szkocja, co nie? Jeszcze nigdy nawet nie widziałem takich wąskich uliczek, co nie? Dobra, wiecie co? Tam na środek tego było naprawdę czasami ciężko znaleźć. No, Szkocja, Edynburg. E, dobra, Cargo Express sto. I chyba to będzie znowu Meksyk, co nie? No, blisko tego Meksyka. Okej, dobra, to już jest bardziej... Oczywiście w trakcie, jak będziemy właśnie się skupiać, yy, zachęcam was do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, bo na pewno jak yy, spodoba, naprawdę mi się podoba ta gra, to yy, zrobimy na pewno sobie w przyszłości jakiś challenge. Naprawdę nie wiem. No, za, o właśnie, bo ja zapomniałem, bo, że to była Afryka. Ja się właśnie z wami zagadałem. Dobra, to jest znowu, to, to jest Am- Afryka. Dobra, ja nie wiem jak on to robi, ale daję na Nigerię. Y... Jesteśmy w Ameryce Południowej, tylko teraz pytanie, w którym miejscu? Bo po ulicy to tak jakoś dużo. Jak on tu zaparkował? Jakoś dużo ten. Nie mówi, co nie? Jak on zgadł? No ja przegrałem z nim prawie. Jak on zgadł? Dobra, jesteśmy w czarnej dupie, co nie? Dobra, to jest znowu Ameryka Południowa. Dobra, nie wiem co, co z tym graczem jest nie tak. Ale daję tutaj, co nie? Ja wiem, ja to naprawdę to... Bliżej. To był Urugwaj. Ameryka ten, południowa, ale jakoś naprawdę tego... To nie będzie Kolumbia? Dobra, daję bliżej, dobra, bliżej jest, byliśmy. Ale znowu ten, yy, wygrałem? Ale no akurat ten, nie patrzyłem ile dostałem, co nie? Ej, nie no, spoko, co nie? Dobra, widzowie, ostatnia runda na dzisiejszy odcinek. Jeżeli spodoba wam się e, GeoGuessr, e, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście więcej odcinków, a ja na następny odcinek wymyślę jakiś challenge. No, no chyba, że chcecie taką kontynuację takiego, tak na przykład odcinka jakiego, co nie? Grecja, Grecja, ja, ja rozpoznaję napisy nawet, co nie? Tylko teraz pytanie, on jest z Grecji.
Dobra, jesteśmy w czarnej dupie, co nie? Znaczy ja wiem, w którym... On to może zgadnąć, co nie? Ale daję w Ateny. Ateny! Lecimy! Ja wiem, bo jak zawsze inne y, ten... Jakieś państwa się wybierają, to ten. Dobra, to jest Rosja, sto procent Rosja. Jak się jakieś y, miejscowości typu Włochy i tak dalej, to jakieś takie duże miasto wybierają, co nie? Na pewno jest Rosja. Tylko pytanie, w której teraz miejscowości? Skąd on to wiedział, co nie? Skąd ja nawet mam wiedzieć? Tego też nawet nie wiem, co nie? Ja tego też nawet nie wiem. Mamy flagi. Co to jest za flaga? Dobra, ja nawet nie wiem, co to jest za flaga. Ja przez to ten... Zmarnuję to. Dobra, nie. Ja nie wierzę w siebie, co nie? Jak ja mogę być taki głupi, co nie? Dobra, wiecie co? Ja dam tutaj, jak najbliżej, żeby było jeszcze Afryki, co nie? Nawet my raz nie byliśmy blisko, co nie? Nie zaliczyło nam punktów potem, bo nie byliśmy wystarczająco blisko ten. Jesteśmy na pewno w jakimś centrum, bo tu nawet pisze ten, więc jesteśmy na pewno w jakimś mieście, ale w jakim dokładnie to ja nie umiem powiedzieć. Meksyk, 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 mamy Meksyk. Jak to teraz zgadnę, to mogę wygrać nawet to, co nie? Meksyk na sto procent, bo tu pisze nawet. Dobra, wiecie co? Dam na Mexico City. To jest Meksyk. Jak ten Republika Dominikańska to była? Tak czy siak dalej przegrałem, co dalej jesteśmy? Dobra, jesteśmy w tym, w Niemczech, tylko teraz pytanie, w którym miejscu w Niemczech? Które pytanie to pytanie to będzie? Kurde, no, nie wiem, no, Berlin. A, mamy to. Dobra. Dalej Szwajcaria nam się wylosowała, no ale... Przegrywa o dwa punkty dosłownie ode mnie. Jesteśmy znowu w Anglii, no jak za dzisiejszy odcinek. Albo to jest Walia, albo to jest Irlandia. Ajajaj, ma bliżej. To była Walia, no to... W Włoszech, bo widziałem. Patrzcie, jak ja jestem. Piszę tam. Aaaa, może to być dobre. Mamy jeszcze licznik dwa i pół zajmowanych punktów. Jest! Mamy! Mamy! Dobrze! Brawo! Brawo! Dobrze, że ja wiedziałem. Ja widziałem, ja wiedziałem, ja wiedziałem. Pierwsze Włochy, potem jeszcze patrzyłem na ten. Dobra, te, tego nie widzieliście, tego nie widzieliście. Jesteśmy na pewno, chyba nie jest... Dobra. Jesteśmy w... O nie. Czego akurat to miejsce? Na ostatnią rundę, co nie? Jeszcze dam takie, taką ten... I nie wiem, co tu jest za miejscowość, co nie? Że ten... Kurde, gdzie jest ta miejscowość strat? Ale co tu w ogóle za miejscowość nam się wybrała, jakby... Ja mam nadzieję, że tego nie widzieliście, co nie? Co tam było napisane? Jaka flaga tam jeszcze była? To było chyba jedno, to chyba było moje pierwsze najdziwniejsze miejsce, które mi się naprawdę wybrało, co nie? Ajajaj.
Belgia to była. Wygraliśmy. Dobra, widzowie, wygraliśmy. Mamy jedenaste miejsce w tabeli. Ale my jesteśmy w takiej tabeli, że to jest tylko dla takich początkujących, żeby zobaczyć, no, na wersji darmowej, co nie GeoGuessra. Jak będziecie chcieli, żebym wykupił, bo wcale jakoś dużo tam nie ma na miesiąc, to napiszcie w komentarzach. Yy, ja się powoli z wami będę żegnać. I pod koniec mamy tak. Mieliśmy tam tylko jedną przegraną. Czyli tak naprawdę daliśmy sobie radę. Chyba tam na cztery albo pięć rund mieliśmy tylko jedną przegraną, co nie? Ale tak, to się dobrze gra, co nie? Czyli na, tak naprawdę, czy będzie kolejny odcinek z GeoGuessra? Na, na pewno tak, ale to też musicie wy dać znać w komentarzach, bo nie wiem, czy się w ogóle wam spodoba, co nie? Dobra, ja się z wami żegnam. Do następnego. Siema.